Dorwać bestię w R M F F M.
Imię i nazwisko: Lonnie Kocontes. Liczba ofiar: jedna. Miejsce zbrodni: statek wycieczkowy M S Island Escape. Sposób pozbawienia życia: uduszenie. Wyrok: dożywotnie pozbawienie wolności.
Dorwać bestię w R M F F M.
Śmierć na statku wycieczkowym to nie jest coś, co zdarza się bardzo często. Ale bywa, że pasażerowie, a niekiedy i członkowie załogi umierają z przyczyn naturalnych, jak zawały czy udary. Czasem ktoś popełni samobójstwo, rzucając się za burtę w odmęty oceanu. Mały procent zgonów to nieszczęśliwe wypadki. Najmniejszy – zabójstwa. W lutym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku podczas rejsu wycieczkowcem M S Island Escape Scott Rolson zamordował swoją żonę Karen Waltz. Udusił ją, a następnie wyrzucił jej ciało za burtę z balkonu kabiny tak, by wyglądało to na utonięcie, spowodowane targnięciem się na życie. Jednak coś poszło nie po myśli Rolsona, bo został on oskarżony o morderstwo i skazany. Historia lubi się powtarzać. W maju dwa tysiące szóstego roku wspomniany M S Island Escape wypłynął w swój kolejny rejs. Rozpoczął się on na Majorce, a miał zakończyć na Sycylii. Na pokład wycieczkowca wsiadło około tysiąca sześciuset pasażerów. Wśród nich para Amerykanów, Lonnie Kocontes i jego była żona Micki Kanesaki. Rezerwując rejs, pan Kocontes miał tylko jedną prośbę do turoperatora.
Bardzo mi zależy, by nasza kabina miała balkon. Da się to załatwić?
Jak później stwierdził w programie N B C News John Mankiewicz, dziennikarz zajmujący się tą sprawą,
Lonnie chciał wypłynąć w rejs, by na nowo rozpalić płomień miłości między nim a jego wieloletnią partnerką Micki.
Kanesaki podobno była niezwykle szczęśliwa, że jej były mąż zdobył się na tak miły i romantyczny gest. Nie mogła doczekać się dwudziestego pierwszego maja, kiedy to statek miał wypłynąć z hiszpańskiej wyspy. Micki Kanesaki i Lonnie Kocontes byli małżeństwem od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego do dwa tysiące drugiego roku. Poznali się w kancelarii prawnej w Los Angeles, gdzie on był wziętym prawnikiem, a ona jego asystentką. Zakochani wynajęli dom pod Los Angeles i wzięli ślub. Ich związek należał do tych raczej burzliwych. Kłócili się i godzili na przemian, miało też dochodzić między nimi do sytuacji przemocowych. W końcu ostatecznie w dwa tysiące drugim roku rozwiedli się, ale dalej mieszkali razem. Nie zmieniło się to nawet po tym, gdy Lonnie poznał na portalu randkowym Amy Nguyen i wziął z nią ślub w Las Vegas. W dwa tysiące szóstym roku ich związek się rozpadł. Kocontes postanowił zawalczyć o byłą żonę.
Kochanie, co ty na to, żebyśmy znów byli razem? Marzę, by wziąć z tobą ślub. W końcu zrozumiałem, że liczysz się tylko ty.
Rejs na Sycylię miał przypieczętować ich na nowo rozpalone uczucie. Już w jego trakcie Kocontes zaproponował, by oboje uaktualnili swoje testamenty. Gdyby któreś z nich umarło, to drugie miało odziedziczyć po nim cały majątek. Zatem na pokładzie M S Island Escape miały miejsce nie tylko romantyczne porywy, ale i pragmatyczne ustalenia. Kilka dni po rozpoczęciu rejsu te drugie okazały się bardziej przydatne. Rano dwudziestego szóstego maja Lonnie Kocontes zgłosił zaginięcie partnerki.
Nie ma jej od pierwszej w nocy. Wyszła, żeby się przewietrzyć i napić herbaty. Ja wziąłem tabletkę nasenną. Dopiero chwilę temu się obudziłem. Zacząłem jej szukać na pokładzie, ale nigdzie jej nie widzę. No zróbcie coś!
Do nerwów Koukentesa doszły jeszcze złe przeczucia. Szybko przestał wierzyć, że Miki zabłąkała się na ogromnym wycieczkowcu. Sugerował raczej coś innego, tragicznego.
Miki często powtarzała, że myśli o samobójstwie, ale... Ale nie zrobiła tego, prawda? Powiedzcie, że nie!
Podczas gdy włoska Straż Przybrzeżna przeszukiwała wody w poszukiwaniu śladów Kanesaki, Lonnie zadzwonił do ich wspólnych przyjaciół Susan McQueen i Billa Price'a, by powiadomić ich o tym, co się stało. W przeciwieństwie do Koukentesa, przyjaciele próbowali zachować resztki optymizmu i nadziei.
Lonnie, uspokój się. To niemożliwe, żeby tak po prostu zniknęła. Musi gdzieś tam być. Znajdzie się, zobaczysz.
Nie, nie znajdzie się. Ja to czuję, Billy. Cały czas jej szukają, ale na darmo.
Lonnie opowiadał śledczym, że poprzedniego wieczora pili z Miki wino, tak więc kobieta mogła być nietrzeźwa. Jako że nie znaleziono jak dotąd jej ciała, ani śladów udziału osób trzecich, a Kocontes wydawał się szczerze zrozpaczony, śledczy uznali, że Miki Kanesaki wypadła za burtę. Albo wskutek nieszczęśliwego wypadku, będąc być może pod wpływem alkoholu, albo celowo targnęła się na życie. Jak opisywali dziennikarze Bild, także załoga statku uwierzyła w wersję podawaną przez Lonniego i współczuła mu straty. Tymczasem Kocontes już następnego dnia po zniknięciu Miki udał się do U S A do swojej drugiej byłej żony, Amy Nguyen. Tego samego dnia, gdy Lonnie odleciał do Los Angeles, u wybrzeży Kalabrii odnaleziono ciało Kanesaki. Sekcja zwłok wykazała jednoznacznie, to nie był wypadek.
Kobieta lat pięćdziesiąt dwa, brak wody w płucach. W momencie wypadnięcia za burtę już nie żyła. Widoczne są ślady duszenia.
Przyczyną śmierci Miki z całą pewnością nie było więc utonięcie. Na czele listy podejrzanych widniało jedno nazwisko – Lonnie Kocontes. Jednak w tym momencie partner denatki był już w Stanach Zjednoczonych. Do tego na ciele Kanesaki brakowało śladów D N A, które mogłyby znacznie pomóc w śledztwie.
Włoski wymiar sprawiedliwości umywał zatem ręce. Nakazu aresztowania ani dalszego dochodzenia nie przewidziano. Ze strony Włoch sprawa została zamknięta. Ta wiadomość na pewno ucieszyła Koukontesa. Wkrótce po śmierci byłej żony sprzedał dom, za który dostał ponad milion dolarów. Jednak jego beztroskie życie wkrótce dobiegło końca. W dwa tysiące ósmym roku śledztwo w sprawie śmierci Miki Kanesaki, obywatelki amerykańskiej, przejęło F B I. Śledczy nie uwierzyli w niewinność Koukontesa. Podstawą do aresztowania stała się obserwacja kont bankowych. Lonnie próbował przelać z konta zmarłej żony na swoje ogromne kwoty. Został aresztowany i oskarżony o morderstwo. Prawnika bronił jego przyjaciel.
Powtarzam, nie ma żadnych dowodów jasno wskazujących na winę mojego klienta. To wszystko to jedynie spekulacje i oszczerstwa. Każdy na tym statku mógł być sprawcą morderstwa. Mam zatem ponad półtora tysiąca podejrzanych. Czy wszystkich aresztujemy?
Sąd w Kalifornii odrzucił oskarżenia. Uwolniony od zarzutów Lonnie przeprowadził się z Kalifornii na Florydę. Co ciekawe, nie towarzyszyła mu Amy Nguyen, która zeznała w sądzie na jego korzyść, broniąc zaciekle partnera. Lonnie wyjechał sam, a w nowym miejscu szybko poślubił inną kobietę. Minęło kilka lat. Wydawało się, że sprawa morderstwa Miki Kanesaki ostatecznie została zamknięta, gdy nagle nastąpił zwrot. W dwa tysiące dwunastym roku w biurze F B I pojawiła się druga, była żona prawnika Amy Nguyen.
Lonnie jeszcze przed tym feralnym rejsem groził, że zabije Kanesaki lub zleci jej morderstwo. Groził także mnie, musiałam złożyć fałszywe zeznania. Ale chcę je wycofać. Według mnie mój były mąż jest winny śmierci Miki Kanesaki. On zabił ją z chciwości.
W ten oto sposób Kocontes kolejny raz został aresztowany. Przewieziono go z Florydy do Kalifornii i oskarżono o popełnienie morderstwa oraz o podżeganie do morderstwa. Skąd ten drugi zarzut? Otóż miał prosić dwóch byłych współwięźniów o znalezienie dla niego zabójcy na zlecenie, który zlikwidowałby Amy Nguyen. Bał się, że kobieta ostatecznie pogrąży go swoimi zeznaniami. I nie były to bezpodstawne obawy. Proces Lonniego Koukontesa trwał aż siedem lat. Był wielokrotnie odraczany z różnych powodów. Początkowo nie było jasne, czy kalifornijski sąd ma prawo zająć się tą sprawą, ponieważ Miki Kanesaki zginęła na wodach międzynarodowych. W końcu uznano, że jej były mąż może zostać oskarżony w miejscu, w którym planował zbrodnię, a zatem w Kalifornii. Następnie przebieg procesu opóźnił wybuch pandemii koronawirusa. Ostatecznie jednak w czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku zapadł wyrok. Prokurator hrabstwa Orange, w którym odbył się proces, powiedział w mowie końcowej.
Oskarżony myślał, że popełnił zbrodnię doskonałą. Wybrał idealny statek, idealną porę i idealną kabinę na zabicie swojej byłej żony. Sądził, że ujdzie mu to na sucho. Ale pomylił się. Zgubił go fakt, że udusił Miki Kanesaki przed wyrzuceniem jej ciała za burtę. Ponieważ jej płuca były wypełnione powietrzem, a nie wodą, unosiła się na powierzchni, dzięki czemu odnaleźliśmy jej ciało.
czternaście lat po tragicznym rejsie M S Island Escape wreszcie zapadł wyrok. Były mąż Miki Kanesaki, Lonnie Kocontes, został skazany na dożywocie.
Poznaj sekrety największych zbrodniarzy świata. Dorwać bestię w R M F F M.